Witam na naszym kanale. Dzisiaj będę chciał Wam pokazać, jak odblokować blokadę konta Google w telefonie Redmi Note siedem Pro. Tak jak mówiłem, będziemy chcieli odblokować telefon Redmi Note siedem Pro. Jest zablokowany kodem, oprócz tego kontem Google. Telefon posiada Androida dziesięć z M I U I dwanaście kropka pięć. To są dosyć znane informacje dla użytkowników Redmi, więc dlatego podaję. Metoda jest aktualna na sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty, więc wszystko będzie działać poprawnie. Więc pierwsze co robimy, to musimy wyłączyć telefon, włączyć telefon w tryb recovery i usun-, zrobić hard reset, żeby usunąć kod telefonu. Bez tego nie będziemy mogli przejść dalej, więc najpierw wykonujemy tą operację. Czyli wyłączamy telefon, dajemy power off i telefon nam się wyłącza. Po wyłączeniu przyciskamy podgłaśnianie, volume up, przycisk i power. Jak nam się pokaże logo, puszczamy przycisk power, a cały czas trzymamy volume up, podgłaśnianie, aż się nam włączy tryb recovery. Co teraz wykonuję, czyli podgłaśnianie, power. Czekamy, aż się pokaże logo na telefonie. Jest logo Redmi, puszczamy power przycisk i cały czas trzymamy podgłaśnianie, aż się włączył tryb recovery. Po włączeniu trybu recovery schodzimy w dół do wipe data, wybieramy ma-, przyciskami volume, akceptujemy przyciskiem włącznikiem, czyli naciskamy przycisk włącznika, żeby zaakceptować. I weszło nam drugie menu, drugi raz naciskamy przycisk włącznika. Schodzimy na dół, czyli wybieramy confirm i znowu włącznik, żeby zaakceptować, i telefon nam wykona hard reset. Czekamy spokojnie, aż się skończy. Telefon nam się skończył resetować, klikamy przycisk power, żeby nam się włączył i wybieramy opcję reboot i znowu naciskamy przycisk power, żeby nam telefon wykonał tą operację. Pyta nas, czy resetować do systemu, wybieramy przyciskiem power, tak, i telefon nam się resetuje. Tu musimy chwilę poczekać, to nie jest za szybka operacja.
Telefon nam się włącza. Cierpliwie czekamy. Metoda można zastosować do wszystkich telefonów marki Xiaomi, Redmi, Poco z Androidem właśnie dziesięć i z nakładką M I U I do dwanaście kropka pięć. My osobiście przetestowaliśmy ją na paru różnych modelach, zawsze działała. Telefon już nie jest pierwszej młodości, więc troszkę dłużej będzie się włączał. Musimy cierpliwie poczekać. Telefon ma wolną pamięć, niestety za szybko się nie włączy, więc spokojnie, cierpliwie trzeba czekać, aż się włączy.
Telefon nam się włączył, dajemy strzałkę, wybieramy język. Tak jak już mówiłem na innych filmach, najlepiej jest wybrać język angielski, ponieważ metoda zawsze działa na nim. Przy lokalnych językach a raz działa, raz nie działa, więc by sobie zmniejszyć prawdopodobieństwo problemów, najlepiej jest wybrać język angielski do samego bypassu, bo później już można sobie wybrać, jak jest czysty telefon, co się podoba. Wybieram język angielski, daję sobie strzałkę. Wybieramy sobie kraj, obojętne. Dajemy sobie, zaznaczamy sobie I have read and agree i dajemy sobie strzałkę. Dajemy sobie skip this step, dajemy strzałkę. Wybieramy jakikolwiek sieć Wi-Fi, której mamy zasięg. Dajemy sobie next. Telefon się komunikuje z serwerem, chwilkę to potrwa. Klikamy przycisk Don't Copy. I telefon nam pyta o kod telefonu, albo klikniemy użyj konta Google, to właśnie pyta wtedy o konto Google. Tak jak widać, blokada jest, telefon nie da się dalej przejść. Więc by to obejść, dajemy sobie przycisk Back do ustawień Wi-Fi. Jesteśmy w ustawieniach Wi-Fi, klikamy sobie przycisk Skip na środku, jeśli jest nieaktywny, to klikamy sobie na sieć Wi-Fi i dajemy sobie ją zapomnij. Na sam dół i Forget Networks. I OK. Jak mamy już to zrobione, teraz przyciskamy przycisk Skip. Naciskamy More Menu, Accept.
I tutaj wyskoczyło nam menu do ustawienia hasła. W tym menu dajemy sobie Only Lock Screen. Wybieramy jakieś hasło, które byśmy chcieli mieć. Ja dam sobie na przykład y, PIN. Klikamy przycisk Got It. Wpisujemy jakiś PIN, co chcemy mieć. Ja sobie dam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I daję sobie dalej strzałkę. I drugi raz to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i strzałkę. Telefon nam wrócił do tego menu, czyli wszystko się nam udało. Telefon przyjął nasz nowy kod telefonu, więc teraz cofamy się znowu do ustawień Wi-Fi. Podłączamy się pod sieć, którą znamy i mamy blisko. Klikamy Next, czyli strzałkę. Don't copy. I teraz nasz telefon pyta o ten właśnie PIN, któryśmy ustawili wcześniej, więc wpisujemy go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i next. I mamy odblokowany telefon. Yy, można sobie dać ten przycisk skip. Skip drugi raz. More. Accept. Skip. Skip. Strzałkę. Bok. Wybieramy menu, jakie mają być. Jest to dla mnie bez znaczenia całkowitego, więc co kto preferuje. Dajemy sobie strzałkę dalej i strzałkę. I telefon nam się włącza w home screenie, czyli w menu normalnym, domowym telefonu, co wszystkie aplikacje są dostępne. Nie pyta o żadne konto, ani nic. I mamy telefon odblokowany, bez żadnych blokad. Tak nam się udało właśnie ominąć. I metoda jest aktualna na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego, tak jak mówiłem. Działa na każdy telefon. Na mój, mój dwanaście kropka pięć kropka jeden, wersja Androida dziesięć. Tu jest dokładnie z datą dziewiętnasty rok, zero dziewiąty miesiąc, piętnasty dzień. Więc dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o łapki w górę. No i subskrypcję byśmy bardzo prosili, bo to nam pomaga rozwijać kanał. I do zobaczenia przy następnym filmie.